Także w tym roku podejmiemy pewien cykl poświęcony tym razem przykazaniom. Raz w miesiącu będzie takie kazanie, konferencja o przykazaniach, ale od takiej strony, jak pozytywnie nimi żył Jezus. Nie czego nie wolno, co jest grzechem. Dzisiaj powiemy sobie o pierwszym przykazaniu Dekalogu. Najpierw krótki wstęp. Kiedy Żydzi dostali przykazania? Wtedy, kiedy po 450 latach niewoli wyszli wolni z ziemi egipskiej. I wtedy Bóg im daje przykazania. Oni przez 450 lat byli nikim, traktowani gorzej niż zwierzęta w Egipcie, niewolnicy, bez żadnych praw. Wychodzą, stają się wolni i Bóg im daje przykazania. Po co? Bo jest coś gorszego od tego, gdy ktoś cię traktuje bardzo źle. Gdy cię ma za nic. Jest coś jeszcze gorszego. Gdybyś ty sam siebie miał mieć za nic. Gdybyś ty sam siebie miał nie szanować. I w takie sytuacje czasem wprowadza nas grzech, nałóg, że człowiek traci szacunek dla siebie. Dlatego Bóg dał przykazania: wyszliście, jesteście wolni, pozostańcie ludźmi wolnymi, których inni będą szanować i sami się będziecie szanować. Dzisiaj powiemy sobie o pierwszym przykazaniu Dekalogu. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Jak tym przykazaniem żył Jezus Chrystus? Na 9 sposobów, 9 elementów jest ważnych. Najpierw Pan Jezus mówił to wyraźnie w słowach, nie wstydził się tego. Nieraz mówił: nie przyszedłem pełnić własną wolę, ale wolę Ojca. W Ogrójcu nie to, co ja chcę, ale to, co chcesz Ty. Ale ciekawe jest to, że Pan Jezus nie tylko nie wstydził się tego, że Bóg jest dla Niego najważniejszy, ale też pokazywał, że to nie jest dla Niego takie proste. Łamał się w Ogrójcu. Przyznawał się do tego, ale pokazywał, że to nie jest łatwe. Druga rzecz. Pan Jezus każdy dzień zaczynał i kończył modlitwą. Ty, bracie, siostro, jaka jest twoja pierwsza myśl, gdy się budzisz? Jaka ostatnia, gdy zasypiasz? I o czym myślisz, gdy jest bezsenna noc? Daj Boże, że o tym, co najważniejsze dla twojego życia. Że myślisz sobie rano: Boże, dziękuję Ci, że się budzę, moja żona, mój mąż, moje dzieciaki, kolejny dzień życia, że się nic nie stało. Wieczór za to dziękujesz, za osoby, które kochasz. Jezus całe noce spędzał na modlitwie, wiemy z Ewangelii. Rano go nieraz szukali, bo szedł się modlić.
Pierwsza i ostatnia myśl. Może dlatego tak ważna jest nasza modlitwa poranna i wieczorna, bo oby pierwsza i ostatnia myśl była o tym, co najważniejsze, co najbardziej cenisz, za co Bogu dziękujesz. To jest znak, że Bóg jest na pierwszym miejscu. Trzecia sprawa, Jezus podejmował decyzję w oparciu o Słowo Boże. Pan Jezus nie poszedł na cmentarz i wszystkich nie wskrzesił. Nie poszedł do szpitala i wszystkich nie uzdrowił. Dlaczego jednych uzdrawiał, drugich nie? Dlaczego jednych wskrzeszał, drugich nie? On sobie czytał Pismo Święte Starego Testamentu Izajasza i wiedział, co ma robić Mesjasz. Niewidomi wzrok odzyskują, no to leczył niewidomych. To był znak, że to miał Mesjasz robić. Głusi słyszą, uleczył głuchego. Wiecie co, tak sobie kiedyś pomyślałem. Spotkałem kogoś, kto mnie poprosił o pieniądze. Zawsze mamy dylemat, czy to naciągacz, czy ktoś, kto rzeczywiście potrzebuje. I przypomniałem sobie ranną Ewangelię, była o jałmużnie i pomogłem temu człowiekowi. Uznałem, że Ewangelia tego dnia to była wskazówka od Boga dla mnie. Dzisiaj pomóż człowiekowi, którego spotkasz. To jest oznaką jakby, że Bóg jest dla nas na pierwszym miejscu, jeżeli weźmiemy Jego słowo i w oparciu o nie podejmiemy decyzję. Tak robił Jezus. Jednych uzdrawiał, dlatego drugich nie. Czwarta sprawa, Pan Jezus potrafił się awanturować o sprawy ważne. Raz w życiu zrobił awanturę i przegonił ludzi ze świątyni. Nie awanturował się codziennie, ale zrobił to raz w życiu, bo to była sprawa bardzo ważna. Czasem ktoś w rodzinie, a ja się nie będę z nikim kłócił, lepiej to pominąć. Czasem tolerujemy pewne zło, a czasem są ludzie, którzy o wszystko się kłócą. W ten sposób nie wiadomo, co jest dla nich ważne, bo wszystko jest jakby na jednym poziomie, bo ciągle, nieustannie wszystko jest powodem do awantury. Dla Jezusa była raz taka sytuacja. Nie poszedł do tych, co nie chodzili do synagogi, do świątyni. Ale jak już ktoś przyszedł i nie umiał się zachować przed Bogiem, to to go wstrząsnęło, przegonił tych ludzi, wyrzucił ze świątyni. Raz w życiu odnotowano to w Ewangelii. Jedna sprawa, ale czasem trzeba się narazić ludziom, jak jest coś bardzo ważnego, postawić to na ostrzu noża. Tak zrobił Jezus. I pokazał, że Bóg, Jego dom jest dla Niego tak ważny, że jest w stanie się z kimś nawet skłócić, skonfliktować, że będzie ktoś miał do Niego żal.
Piąta sprawa, którą widzimy w życiu Jezusa, to Bóg ponad rodzinę. Wiecie, że Pan Jezus odszedł z domu, przeciął pępowinę. Był moment, gdzie go chcieli zatrzymać bliscy. Mówiono, odszedł od zmysłów, przyszli go powstrzymać. Pan Jezus się nie dał powstrzymać. Kiedyś rodzina przyszła, stali na dworze, Pan Jezus uczył, nie wyszedł do nich. Czy nie kochał bliskich? Kochał. Ostatnia jego myśl, jak umiera na krzyżu, to z kim zostanie mama i powierzył ją Janowi. Nie miał najbliższej rodziny, żony, dzieci, to do ostatniej chwili myślał o najbardziej kochanych osobach. Ale nie dał się powstrzymać przed realizacją swojej misji. Czasem ktoś, kto cię kocha, cię powstrzymuje przed ważnymi rzeczami. Dlaczego? A nie męcz się, dziecko, a nie trudź się, a przecież Bóg tego nie wymaga, żebyś takie podejmował rzeczy. Nieraz do pięknych i dobrych rzeczy wymagających wysiłku zniechęcą nas kochające nas bliskie osoby. I Jezus się nie dał zniechęcić do tego, co należało do Jego misji, głoszenia słowa, pewnego radykalizmu. I to jest piąta niezwykle ważna rzecz, że czasem właśnie bliscy. I tutaj Pan Bóg jest ponad tych bliskich. Szósta rzecz, Pan Jezus Boga traktował ponad własne dobre imię. Mówiono o nim, odszedł od zmysłów. Żarłok, pijak, przyjaciel grzeszników. Do grzesznika poszedł w gościnę, przyjaciel celników, przecież to byli kolaboranci z Rzymem. Jak coś jest dobrego i słusznego, to trzeba to robić. Niezależnie od tego, co ludzie powiedzą. Niezależnie od tego, że tracimy dobre imię nieraz. Złośliwie, nieuczciwie. Ale nieraz jest odwrotnie, że ktoś nie chce stracić dobrego imienia i dlatego toleruje wielkie zło, nawet w domu, w rodzinie, ukrywa kogoś. Niejednemu człowiekowi w życiu pomogła kompromitacja, bo coś wyszło na jaw, okazało się, że ma nałóg, zaczął szukać pomocy. Ukrywanie czasem to nie właściwa droga. Bóg jest ponad dobre imię. Nawet jeśli by nie wiem, co mieli o nas powiedzieć, to jak coś jest dobre, słuszne, warto to zrobić. Choćby inni tego nie rozumieli. Tak żył Jezus i dlatego o nim tak mówiono. Odszedł od zmysłów, wariata z niego zrobili. Kolejna rzecz, może najtrudniejsza dla nas. Bóg ponad własny intelekt i myślenie. Kiedyś Pan Jezus stanął przed taką pokusą. Szatan mówi tak: oddasz mi pokłon i te królestwa będą twoje.
Jaka to była pokusa? Będą twoje, możesz to inaczej poukładać, lepiej niż Bóg. Poukładasz świat bez cierpienia, bez starości, bez zła. To będzie twoje, ty sobie będziesz zarządzał tym. Poukładasz optymalnie. Jest taka pokusa, czasem ktoś mówi, starość się Bogu nie udała. Wydaje mu się, że my byśmy to lepiej poukładali. A starość u ludzi jest taka, jak jest dzieciństwo i młodość. Są ludzie, którzy na starość gorzknieją, a są ludzie, którzy są niesamowicie szczęśliwi. Jeden z najszczęśliwszych ludzi, jakich w życiu spotkałem, był chorym na wózku 30-letnim człowiekiem. Z taką radością życia, że można mu było pozazdrościć. Inni patrzyli, chory na wózku, nie może chodzić, a on był szczęśliwym człowiekiem. Jezus postawił Boga ponad własne myślenie, intelekt. Bóg poukładał lepiej niż ja bym poukładał. I mówienie, że coś się Bogu nie udało, lepiej byśmy to zrobili. To jest pokusa. Nie stawiania Boga, tylko mojej głowy, mojego myślenia ponad Boga. Jezus tak nie zrobił. Zgoda wreszcie na utratę wszystkiego. Pan Jezus stracił życie, stracił nawet ubranie na koniec, na krzyżu. Mam nadzieję, że wszyscy w Kościele przeżyli już radość tracenia. Żeście stracili czas, dając go osobie ukochanej i byliście szczęśliwi. Ale mogliście sami mieć tylko dla siebie. Żeście pomogli komuś, dając czy pieniądze i byliście szczęśliwi, niejako tracąc swoje pieniądze, ale będąc szczęśliwym, że ktoś, żeście w stanie byli przekroczyć siebie, podzielić się, zrobić nie tylko coś dla siebie, ale dla kogoś. Biblia mówi, że więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli braniu. Więcej szczęścia jest nieraz w traceniu, że ja tracę to, co jest moje, ale ktoś z tego powodu jest szczęśliwy. Tracę to, bo kogoś kocham, tracę dla czyjegoś dobra. Tak robił Jezus i pokazywał w ten sposób, że Bóg jest na pierwszym miejscu. I wreszcie ostatnia rzecz. Chociaż Jezus postawił Boga na pierwszym miejscu, to jednak nie zgodził się na co? Na to, żeby taką postawę wymusić u innych. Chcieli go obwołać królem, nie chciał. A jako król mógłby wprowadzić prawo wszyscy do kościoła, Boga traktować najważniejszego, macie zrobić to, to i to.
Prawem mógł to wymusić. Nie chciał. Nie chciał, żeby ktoś do Boga wszedł, bo takie będzie prawo, bo ktoś mu to nakazuje, żeby to nie było wyborem serca. Bóg tego nie chciał. Jezus. I druga rzecz. Stanął przed pokusą skakania ze świątyni, robienia fajerwerków. Będą mnie teraz podziwiać. To byłby jakiś dramat, gdybyśmy w kościele robili cyrk i ludzie przychodzili tu coś pooglądać, bo jest fajnie, bo jest super, bo jest pięknie, bo popularność. Jezus się na to nie zgodził. Sam wybrał Boga jako najważniejszą osobę swojego życia, ale nie chciał, żeby innych w ten sposób przyciągnąć jakimiś trikami, pokazówkami, prawem, żeby oni z jakiegoś innego powodu niż dobrowolny wybór wybrali Boga przez jakieś oszustwo, kombinowanie. I nie dziwimy się, że Jezus na koniec 30 parę lat umiera i co powiedział? Wykonało się. On miał poczucie spełnienia własnego życia. Nie tak dawno umierała mama mojego kolegi. I kolega powiedział mi tak, mama powiedziała tak, mogę już odejść. Przeżyłam 85 lat. Zobaczyłam moje prawnuki. Jestem o was spokojna. Czuję spełnienie swojego życia. To, co chciałam w życiu zrobić, zrobiłam. Jestem szczęśliwa. Mogę odejść, mogę umierać. Człowiek, który stawia Boga na pierwszym miejscu, kiedyś będzie umierał z ogromnym pokojem serca, nawet gdyby tak cierpiał jak Jezus. I podsumowując to, co chciałem powiedzieć, te 9 rzeczy pokazują, że i my stawiamy Boga na pierwszym miejscu. Potrafimy się do Niego przyznać i powiedzieć, że to On wyznacza zasady naszego życia. Pierwsza i ostatnia myśl dnia jest to tego, kto jest najważniejszy, z ogromną wdzięcznością za wszystko. Nasze decyzje, gdy są dylematy, warto otworzyć Ewangelię. Jeżeli jest problem ważny, czasem trzeba jak Jezus skonfliktować się i zrobić awanturę. Piąta rzecz. Bóg jest ponad rodzinę. Nie zniechęćcie nigdy najbardziej kochanej osoby do wysiłku, trudu. Bóg ponad dobre imię. Czasem nas obmówią, ale jak robimy słusznie i dobrze, warto to podjąć.
Niech Bóg będzie ponad nasze myślenie. Nie ustawilibyśmy lepiej tego świata. To jest jakaś pokusa. Z zaufaniem do Boga, że On robi to lepiej, niż my byśmy zrobili. Wreszcie zdolność tracenia czasu, pieniędzy, siebie dla innych, odkrywanie w tym szczęścia, jeżeli robimy to oczywiście z czystej motywacji dla Boga. I ostatnia rzecz, nie przyciągajmy do Boga na zasadzie trików, przymusu. Niech to będzie dobrowolny wybór kogoś, kto odkrył Boga jako najważniejszą osobę. I myślę, że kiedyś tak jak Jezus będziemy mieć poczucie spełnienia i radości, gdy będziemy ten świat opuszczać.